Dziewiąta Puławska Senioriada dobiegła końca. Cykl wydarzeń rozpoczęty rajdem pieszym pierwszego października miał na celu aktywizację seniorów, integrację oraz przede wszystkim wsparcie i zapewnienie atrakcyjnie i ciekawie spędzonego czasu. Finałowym wydarzeniem tegorocznej Senioriady był koncert Jacka Wójcickiego, absolwenta Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej w Krakowie, aktora i wokalisty związanego między innymi z Piwnicą pod Baranami czy kabaretem Olgi Lipińskiej.
Jesteście fundamentem naszego miasta, radością naszego miasta i młodością naszego miasta. Już to mówiłem niejednokrotnie, przynajmniej jeden raz, ale obcując z wami, będąc z wami, rozmawiając z wami, nie boję się, gdy będę troszeczkę starszy, dlatego że wiem, że będę miał z kim spędzać ten czas i będzie to czas radości, czas wypoczynku, aktywności fizycznej i umysłowej.
Byliście widoczni przez ten czas w Puławach, choć nie tylko przez ten czas, bo generalnie jesteście widoczni w naszym mieście. Widać Was nie tylko w, na różnych wydarzeniach artystycznych, sami je organizujecie, sami się pięknie spełniacie artystycznie, także wielkie gratulacje.
Taradam tam, taradam tam, tabadaba tam. Taradam tam, tabadaba tam, tam, tabadaba tam. Gdy z oczu znikniesz, nie mogę ni razu w myśli twojego odnowić obrazu. Jednakże nieraz czuję mimo chęci, że on jest zawsze blisko mej pamięci. Znowu sobie zadaję pytanie, czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie. Tabadam tam, tabadabadam tam, tabadaba tam. Tabadam tam, tabadaba tam, tam, tabadaba tam.
Instytut Studiów Podyplomowych Wyższej Szkoły Nauk Pedagogicznych Filia w Puławach zaprasza do zapisów na studia podyplomowe. Przygotowanie pedagogiczne, wczesne wspomaganie rozwoju dziecka, zarządzanie w oświacie oraz wiele innych. W naszej ofercie znajduje się ponad pięćdziesiąt kierunków pedagogicznych i administracyjnych. Zapraszamy absolwentów szkół wyższych posiadających tytuł licencjata, magistra lub inżyniera, pragnących pogłębić wiedzę zdobytą w czasie studiów, a także uzyskać dodatkowe kwalifikacje. W szczególności adresujemy nasze studia do nauczycieli wszystkich placówek szkolnych i opiekuńczo-wychowawczych. Zapewniamy nowoczesny program kształcenia z wykorzystaniem technik kształcenia na odległość.